Tlenek metalu plus kwas. I tutaj otrzymujemy sól plus wodę. To akurat jest prosty sposób otrzymywania soli. Zaznaczamy sobie metal, resztę kwasową, tworzymy sól, wpisujemy sobie wartościowości i wodór łączy nam się z tlenem, czyli tutaj mamy wodę. Z tej strony mamy dwa sody, to tutaj dajemy dwójkę, tym samym zwiększamy ilość bromu, tutaj dajemy dwójkę, tym samym zwiększamy ilość wodoru, ale tu już mamy dwa wodory. Więc przykład pierwszy już za nami. To teraz tutaj metal, reszta kwasowa. Jak tworzymy nowe związki, to zawsze wpisujemy sobie wartościowości. Jedynki po skosie nie piszemy. Tutaj dwójeczka i H dwa O. Tu mamy dwie reszty kwasowe, dajemy tutaj dwójkę. Tym samym zwiększamy ilość wodoru, ale tu są dwa wodory. No to już dalej tym samym schematem. Widzimy, że tu jest dwa od tlenu, tu jest trójka od żelaza, czyli to jest żelazo trójwartościowe, ponieważ żelazo ma różne wartościowości. Woda. I teraz tak. Z tej strony mamy trzy reszty kwasowe, tutaj dajemy trójkę. Dwa żelaza, tu już mamy dwa żelaza. Zatem tutaj są trzy i dwa łącznie sześć, bo to się wymnaża wodorów, to tutaj jeszcze musimy dać trójkę. Lit, jedyneczka, po cztery, trójeczka, to tu trzy, H dwa O. Z tej strony są trzy lity, z tej strony są dwa lity, więc robimy to tutaj. Mm, nie możemy tego zrobić naprzemiennie, ponieważ nie zgadza nam się tutaj jeszcze liczba wodorów. Więc robimy tak, tu damy dwójkę, to tutaj musimy dać trójkę. Tutaj tym samym zwiększyliśmy ilość P O cztery, to damy tutaj dwójkę i zwiększa nam się ilość litu, to tutaj dajemy trójeczkę. To był akurat trudny przykład. Magnez, S O trzy i H dwa O łączy nam się z tlenem, znaczy H dwa łączy nam się z tlenem i tu jest po prostu H dwa O. I tutaj mamy na przykład przykład, który nie ma współczynników stechiometrycznych. Glin, Trójka i H dwa O. Zaczynamy od glinów. Tutaj są dwa, dodajemy dwa, zwiększając tym samym ilość chloru. dwa razy trzy to sześć chlorów. Tutaj mamy sześć wodorów, to na trzy i wszystko nam się już zgadza. B A S plus H dwa O. I tutaj znów jest przykład bez współczynników stechiometrycznych. A wiecie, że tą metodę również możemy zapisać w postaci cząsteczkowej, jonowej pełnej i jonowej skróconej? I właśnie teraz to zrobimy. Najpierw zapis cząsteczkowy, potas, reszta kwasowa i woda. Nie mamy tutaj współczynników stechiometrycznych, wszystko nam się zgadza. I jak mamy tutaj robić zapis jonowy pełny, no to zamieniamy to na jony, ale tlenek pozostaje bez zapisu jonowego, kwas jak najbardziej. Jedyną rzeczą, którą nam się tutaj skraca, to jest anion reszty kwasowej. Więc w zapisie jonowym skróconym będzie widniało takie coś. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.